Czcigodni kombatanci i weterani, obrońcy naszej ojczyzny, wielce szanowny panie marszałku Sejmu, pani marszałek Senatu, szanowny panie premierze, panowie wicepremierzy z panem ministrem obrony narodowej na czele, szanowne panie i panowie ministrowie, przewodniczący, posłowie, senatorowie, szanowne panie i panowie generałowie, na czele z szefem Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, oficerowie, podoficerowie, żołnierze, wszyscy najważniejsi dzisiejszego święta, wraz z cywilnymi pracownikami resortu obrony narodowej i rodzinami polskich żołnierzy i cywilnych pracowników ministerstwa. Czcigodni duchowni, ekscelencje, eminencje, kapelani, wszyscy wielce szanowni Państwo, na czele z przedstawicielami korpusu dyplomatycznego i naszymi aliantami, w szczególności tymi, z którymi związani jesteśmy sojuszem w ramach wspólnoty północnoatlantyckiej. Wszyscy wielce szanowni Państwo, drodzy rodacy, wszyscy także przybyli tutaj bezpośrednio na dzisiejszą uroczystość. sto cztery lata temu odradzająca się Polska, mimo ogromnych obaw, jakie wtedy były i załamania bardzo wielu polityków i obywateli, zdołała się obronić przed bolszewicką inwazją. To było wielkie zwycięstwo. To nie była po prostu wygrana bitwa. To było wielkie zwycięstwo, tamta wygrana bezapelacyjnie wojna. Wojna polsko-sowiecka. Jedyna wojna, jaką przez siedemdziesiąt cztery lata Rosja sowiecka przegrała, będąc formalnie stroną wojny. Jedyna. Tylko odradzająca się Rzeczpospolita Polska zdołała pokonać Sowietów i Armię Czerwoną.
To było wielkie zwycięstwo, odniesione dzięki niezwykłemu bohaterstwu i oddaniu polskiego żołnierza, dzięki mądrości i doświadczeniu dowódców, na czele z szefem sztabu generalnego, generałem Tadeuszem Rozwadowskim, ale oczywiście także i naczelnikiem państwa Józefem Piłsudskim, jednym z bohaterów naszej niepodległości. Ale nie tylko dzięki wojskowym, ale także i dzięki rzeczywiście niezwykłej wtedy odpowiedzialności i zjednoczeniu całej klasy politycznej. Tak to Wincenty Witos stanął wtedy na czele Rządu Obrony Narodowej. Rządu, który zjednoczył prawie wszystkich. Rządu, który miał jeden zasadniczy cel programowy: obronić Polskę. W tamtej beznadziejnej sytuacji, bo przecież ukształtował się dwudziestego czwartego lipca dwudziestego roku, tuż przed pamiętnym sierpniem. W beznadziejnej wydawało się już sytuacji. Byli razem, byli wspólnie, byli w jednym celu, byli absolutnie zdeterminowani. Wszyscy politycy, żołnierze, ludzie, obywatele na wskroś polskiego społeczeństwa, od najwyższej klasy, od szlachty i arystokracji polskiej, poprzez mieszczaństwo, inteligencję, aż wreszcie do ludzi polskiej wsi, do włościaństwa, do polskich chłopów. To była armia, w której rzeczywiście byli wszyscy. Armia milionowa, w której obok doświadczonych żołnierzy, którzy walczyli w pierwszej wojnie światowej na wszystkich jej frontach, w armiach zaborczych i w legionach polskich, była także młodzież, czasem zupełne dzieciaki z Legii Akademickiej, studenci, gimnazjaliści. Przecież to oni zwyciężyli pod Ossowem czternastego sierpnia, odparli sowieckie natarcie, płacąc własną krwią i setkami zabitych. Zwyciężyli. Zwyciężyli siłą ducha, siłą oręża, siłą niezłomności, mądrością, inteligencją, absolutną determinacją. To właśnie dlatego piętnastego sierpnia jest świętem Wojska Polskiego, wielkim świętem, świętem zwycięstwa polskiego oręża, świętem zwycięstwa polskiego narodu, świętem zwycięstwa polskiego ducha, bo polski duch jest duchem polskiego żołnierza.
Ten etos nasi żołnierze niosą w sobie do dzisiaj. Są w prostej linii spadkobiercami tamtych bohaterów, którzy pokonali Sowietów, którzy pogonili ich na wschód, którzy wygrali tamtą wielką wojnę, którzy zwyciężyli i obronili odradzającą się Rzeczpospolitą, tak, dzięki czemu ukształtował się rzeczywiście polski naród. Choć w późniejszej Rzeczypospolitej problemów nie brakło, także i tych społecznych, które pewnie i legły u podstaw późniejszych nieszczęść. Ale to jest do historycznych wniosków, które my powinniśmy dzisiaj wysnuwać. Co najważniejsze, piętnastego sierpnia, Dzień Wielkiego Zwycięstwa, jest dniem Święta Wojska Polskiego, na którym zbudowany jest dzisiaj wielki etos polskiej armii. Na zwycięstwie wynikającym z bohaterstwa i absolutnej determinacji, z niezwykłego bojowego i patriotycznego ducha, ze wspólnoty, z tego, że wszyscy stanęli ramię w ramię, że byli gotowi walczyć do upadłego, że byli oddani jednej ojczyźnie i jednej myśli, by ją ocalić i by ocalić siebie, by nigdy więcej wolność i niepodległość nie została utracona po niedawnych stu dwudziestu trzech latach zaborów. I wreszcie po trzecie, ze świadomości ofiary. To także kształtuje etos polskiego żołnierza. Zapłacono za tamto zwycięstwo wysoką cenę. To byli zabici, ranni, tysiące poszkodowanych i tych, którzy polegli. Pochylaliśmy się wczoraj nad ich grobami. Przywoływaliśmy wczoraj ich pamięć. Oni także i ich pamięć, i świadomość bohaterstwa, i świadomość absolutnej potrzeby poświęcenia jest elementem etosu polskiego żołnierza dzisiaj. Polski żołnierz idzie, służy ojczyźnie, broni ojczyzny, broni wartości, które wszyscy wyznajemy, także dziś jako część wspólnoty demokracji. I tak w ramach swojej służby i tego etosu jest także gotów oddać dla ojczyzny i za ojczyznę życie. Tak jak niedawno uczynił to sierżant Mateusz Sitek, broniąc polskiej granicy, czy jak przez lata czynili to nasi żołnierze w kontyngentach poza granicami kraju w Iraku i Afganistanie. Uczcijmy pamięć wszystkich poległych minutą ciszy w tym momencie. Bardzo wszystkich o to proszę.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczna pamięć poległym. Dziękuję. Szanowni Państwo, ale z tej historii także i dzisiaj, co oczywiste, jak wspomniałem wcześniej, musimy wyciągać wnioski. To dlatego to, co najważniejsze, dzisiejsze święto, w dzień wielkiego zwycięstwa, w jego rocznicę, jak co roku, od lat spotykamy się w Warszawie czy w innym ważnym miejscu w Polsce, tak jak kilka lat temu w centrum Katowic, by oddać hołd i szacunek naszym żołnierzom. Dziękuję prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu za tą jego wspaniałą inicjatywę dwa tysiące siódmego roku, by w Polsce przywrócić zwyczaj defilady. Defilady z okazji Święta Wojska Polskiego. Po to, żeby cały naród mógł oddać szacunek polskim żołnierzom, by mógł ten szacunek pokazać. Temu właśnie służy defilada. Przede wszystkim. Dlatego dziękuję, że tu jesteście. Nie tylko dziękuję naszym żołnierzom, ale przede wszystkim dziękuję wszystkim tym, którzy przybyli dzisiaj do Warszawy, którzy są tutaj na Wisłostradzie i wokół niej, na czele z najwyższymi władzami Rzeczypospolitej, które dźwigają na swoich barkach odpowiedzialność za politykę bezpieczeństwa. Ale dziękuję wszystkim moim rodakom, którzy tutaj przyszli i swoją obecnością dają świadectwo wsparcia i miłości do polskiego żołnierza, do jego oddania, do jego służby. Dziękuję wam za to z całego serca, moi drodzy. Dziękuję bardzo. Zapewniam was, że polski żołnierz ze wzruszeniem to docenia. Jest dla nich także zaszczytem być tutaj i móc zaprezentować się przed wami. I to jest kolejny cel defilady. Dzisiaj, wyciągając wnioski z przeszłości, wyciągając wnioski także z tego, co dzieje się w, na-, w otoczeniu naszego państwa, z wojny, którą Rosja wywołała na Ukrainie, napadając to suwerenne, niepodległe państwo, zabijając ludzi, zagarniając ziemię, niszcząc infrastrukturę, niszcząc życie naszych sąsiadów z Ukrainy. Wyciągamy prosty wniosek. Musimy się tak uzbroić, tak się zabezpieczyć, zbudować potencjał polskiej armii tak wielki, by nigdy nikt nie odważył nas się napaść. To najważniejsze dzieło bezpieczeństwa, jakie i zadanie, jakie stoi dzisiaj przed rządzącymi. Dziękuję Panu wicepremierowi, ministrowi obrony narodowej, a także panu premierowi, szefowi rządu za te słowa o jedności w sprawie bezpieczeństwa i o absolutnie wspólnej, jednolitej polityce, które przed chwilą padły. Dziękuję za kontynuację tej polityki rozpoczętej przez rządy Zjednoczonej Prawicy i przeze mnie osobiście. Cieszę się, że ta polityka jest realizowana. Dziękuję za wszystkie podpisane w ostatnich dosłownie dniach umowy. Za śmigłowce Apache szturmowe, najlepsze na świecie, które będą przychodziły do naszego kraju i budowały gigantyczny potencjał polskiej armii. dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców szturmowych. To ogromny potencjał. Dziękuję za nowe lekkie transportery opancerzone, na które umowę podpisano przedwczoraj. Dziękuję za rozpoczęcie już produkcji wyrzutni do drugiego etapu programu Wisła, czyli Patriot. Dziękuję za kontynuację zakupów, które zostały wcześniej rozpoczęte i wszystkich tych programów, które realizujemy. Tak, one są dzisiaj niezbędne. I także ta defilada służy temu, aby całe polskie społeczeństwo zobaczyło efekt tych wydatków. Ten sprzęt, to wyposażenie najnowocześniejsze na, na świecie za chwilę tutaj przedefiluje, prowadzone, operowane przez naszych żołnierzy. To jest wielka nasza duma i to jest rosnąca gwarancja naszego bezpieczeństwa. Ale tą wielką gwarancją jest także sojusz, w którym dzięki mądrości pokoleń jesteśmy od dwudziestu pięciu lat. W tym roku obchodzimy rocznicę naszego przystąpienia do Sojuszu Północnoatlantyckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To dzięki temu dzisiaj jesteśmy częścią tej największej i najsilniejszej na świecie wspólnoty obronnej, wspólnoty bezpieczeństwa. Dzisiaj żołnierze sojuszu są obecni na naszej ziemi na czele z żołnierzami armii amerykańskiej na nasze zaproszenie. Podkreślam to, bo dawniej bywali tutaj tacy, których nie zapraszaliśmy, którzy tu przychodzili siłą, zmuszając ich, nas do tego, byśmy pod ich butem żyli. A dzisiaj mamy tutaj tych, których sami zaprosiliśmy, tych, którzy razem z nami tworzą bezpieczeństwo Polski i świata. Dziękuję za to z całego serca wszystkim mądrym moim poprzednikom, którzy podejmowali te decyzje polityczne i wszystkim tym, którzy przez lata tą wspólną politykę w ramach sojuszu realizują. Dziękuję także naszym aliantom za wszystkie decyzje umacniające sojusz i obecność sojuszu na wschodniej flance, które są w ostatnich latach podejmowane.
Dziękuję wszystkim żołnierzom naszych aliantów, żołnierzom NATO, którzy odbywali, odbywają i będą odbywali swoją służbę wojskową w naszym kraju, budując nasze bezpieczeństwo każdego dnia. Dziękuję za to z całego serca. Dziękuję naszym żołnierzom za doskonalenie się, znakomitą służbę i znakomite współdziałanie. Tak, zmagamy się w ostatnim czasie z problemami. Ten ostatni czas to ostatnie trzy lata od lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od kiedy zaczęła się hybrydowa napaść na naszą granicę ze strony białoruskiej, kiedy reżim białoruski pcha nielegalnych migrantów na naszą granicę po to, by destabilizować sytuację nie tylko w Polsce, ale także i w Europie, by zagrażać presją migracyjną. Dziś wiemy, że było to tak naprawdę przygotowanie do późniejszej agresji przeciwko Ukrainie. Dzięki mądrej polityce, zdecydowaniu i determinacji, a także oddaniu i bohaterstwu naszych żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji, Straży Pożarnej i wszystkich tych, którzy wspierali tą obronę, udało nam się granicę przez wszystkie te lata obronić. Choć nie bez strat, bo zginął na granicy wspomniany przeze mnie polski żołnierz, sierżant Mateusz Sitek. Bo byli polscy żołnierze i funkcjonariusze, którzy zostali ranni. Ale ogromnie dziękuję za tą służbę i niezwykłe oddanie. Cieszę się, bo z satysfakcją mogłem wczoraj podpisać ustawę, która pozwoli granice i inne miejsca chronić jeszcze lepiej, jeszcze sprawniej, także z podwyższeniem bezpieczeństwa polskiego żołnierza. To fundamentalnie ważne. Dziękuję za przygotowanie i przegłosowanie tych przepisów. Niebawem wejdą one w życie. Wierzę w to, że ułatwią ciężką służbę naszych żołnierzy, ułatwią jak najbardziej sprawną realizację zadań. Liczę też na to, że wkrótce uchwalimy przygotowaną przeze mnie razem z moimi współpracownikami, z, mi-, z Biurem Bezpieczeństwa Narodowego na czele z ministrem Jackiem Siewierą i Ministerstwem Obrony Narodowej ustawę reformującą polski system kierowania i dowodzenia, a także reagowanie polskiego państwa w sytuacjach zagrożenia. To są wnioski z kryzysu, z jakim mamy do czynienia właśnie od trzech lat. One zostają przelane, bo to także są wnioski z ćwiczeń, które odbywaliśmy i one zostają teraz wprowadzone do ustaw, byśmy mogli sprawniej reagować, byśmy mogli sprawniej działać. Liczę na to, że właśnie w ramach tej wspólnej, jednolitej polityki bezpieczeństwa będę mógł wkrótce także i tą niezwykle ważną ustawę podpisać. Także po to właśnie, by polski żołnierz i polski funkcjonariusz mógł służyć lepiej i sprawniej. Szanowni Państwo, drodzy żołnierze, Drogie rodziny wojskowe Rzeczypospolitej, jeszcze raz z całego serca dziękuję za służbę. Tak, jak zawsze powtarzam, jak mówił przed chwilą pan minister obrony narodowej, tak, Rzeczypospolitej w wojsku czy w służbach służą całe rodziny tak naprawdę. To nie tylko sam żołnierz czy funkcjonariusz, to także ci najbliżsi, którzy na niego czekają. To także ta osłona, którą dostaje w domu, to serce, to ciepło, którego przecież potrzebuje każdy człowiek. Dziękuję wam za to z całego serca. Składam najserdeczniejsze życzenia w dniu Święta Wojska Polskiego wszystkim polskim żołnierzom, pracownikom cywilnym wojska i rodzinom polskich żołnierzy. Niech zawsze szczęście i spokój gości w waszych domach. Niech zawsze mama i tata, syn i córka wracają z zadań, które wykonują dla Rzeczypospolitej, dla jej bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa nas wszystkich. Niech zawsze towarzyszy wam powodzenie, szczęście i dobro. Niech Pan Bóg błogosławi polskim żołnierzom i ich najbliższym. Niech Pan Bóg ich strzeże. Niech Pan Bóg ma w swojej opiece i strzeże naszą ojczyznę, Rzeczpospolitą Polską. Cześć i chwała bohaterom, wieczna pamięć poległym. Niech żyje niepodległa, suwerenna, wolna Polska.
Dziękujemy, panie prezydencie.